Witam Państwa, z tej strony Srebrne Prowokacje. Dzisiaj porozmawiamy sobie na temat srebrnych monet obiegowych z okresu trzeciej Rzeszy, czyli z lat tysiąc dziewięćset trzydziestego trzeciego do tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego. Pokażę Wam, jakie typy tych monet wtedy funkcjonowały i zastanowimy się, czy te monety mogą być fajną alternatywą dla naszych polskich krajowych mapek, czy też monet z okresu drugiej R P jako inwestycja w srebro fizyczne. Jeżeli interesuje Was ta tematyka, zapraszam do obejrzenia odcinka. Na początku bardzo Wam dziękuję za subskrypcję, bardzo Wam dziękuję za komentarze. Jest to dla mnie źródło bardzo cennej wiedzy. Jeżeli macie jakieś pytania czy uwagi, piszcie śmiało, zostawcie po sobie ślad tutaj pod tym filmem. Chciałem Was również zaprosić na Discorda. Wspólnie tutaj z pozostałymi twórcami czy autorami kanałów z zakresu właśnie srebra fizycznego z inicjatywy pana Nacocito został założony serwer. Link do tego serwera znajdziecie w opisie. No i tworzymy tam społeczność właśnie, która gromadzi osoby zainteresowane zbieraniem, kolekcjonowaniem, czy też, jak to się ostatnio zostałem tutaj za to skrytykowany, stakowaniem srebra fizycznego. Dobrze, ale przechodząc do, do odcinka. Wiecie o tym, że poza monetami bulionowymi, które mam u siebie w zbiorze, które regularnie staram się kupować, no coraz bardziej interesują mnie monety, które mają jakąś historię za sobą. Zainteresowałem się monetami z okresu drugiej R P. Mam kilka monet P R L-owych, czyli typowych mapek. Natomiast ostatni okres, czyli bardzo szalone ceny, jeżeli chodzi o monety bulionowe i brak tych monet w sklepach, no skłonił mnie również do poszukania kilku ciekawych monet, które z punktu widzenia kolekcyjnego nie mają jakiejś specjalnej wartości, ponieważ są to monety w milionowych nakładach bite i bardzo popularne. Natomiast jest to jakaś ciekawa alternatywa właśnie czy to do drugiej R P, czy to do mapek. I te monety, które widzicie tutaj na ekranie w tej chwili, to są właśnie monety z okresu trzeciej Rzeszy. Monety, które były w obiegu w latach tysiąc dziewięćset trzydziestego trzeciego do tysiąc dziewięćset trzydziestego czwartego. I zobaczmy, co tutaj mamy. Zacznijmy sobie od monety, która jest na katalogu Ucoin oznaczana jako moneta okolicznościowa. To jest kościół garnizonowy w Poczdamie. Jest to moneta wybita z okazji pierwszej rocznicy rządów nazistowskich. Natomiast no, ja powiem szczerze, nie wiem, jak ją sklasyfikować, ponieważ niby moneta okolicznościowa, natomiast nakłady tam są rzędu kilkadziesiąt milion, milionów egzemplarzy, więc to po prostu jest typowa moneta obiegowa. Moneta ta była wybijana w latach trzydzieści trzy i trzydzieści cztery, trzydzieści trzy, trzydzieści cztery i trzydzieści pięć, tak, przy czym, przepraszam, źle powiedziałem, trzydzieści cztery i trzydzieści pięć. I tutaj mamy jeszcze tak zwanego orła bez swastyki, czyli starszy typ orła. Na awersie, tak, pięć Reichsmark i kościół garnizonowy, zwany również potocznie wieżą. I tutaj pokażę Wam, może powinienem to zrobić na samym początku, tak mniej więcej jeżeli chodzi o porównanie, jak te monety, które tutaj Wam prezentuję, mają się do współczesnych monet polskich. Weźmy sobie dwuzłotówkę i złotówkę, żeby mieć jakiś punkt odniesienia. O, zobaczcie, tak to mniej więcej wygląda. Więc nie są to tak duże monety, tak okazałe jak monety z okresu Cesarstwa Niemieckiego. Tutaj taką jedną monetę to jest temat jakby na przyszły materiał. Zobaczcie. Natomiast też fajny kawałek srebra. Jeżeli chodzi o parametry tej monety, czyli ta pięciomarkówka, kościół garnizonowy, to jest trzynaście i osiemdziesiąt osiem gram srebra, próby dziewięćset. I to, co mi się właśnie podoba w tych monetach pięciomarkowych, czyli tej, tych pozostałych, to jest właśnie ta wysoka próba, czyli próba dziewięćset. Średnica tej monety to dwadzieścia dziewięć, grubość dwa przecinek trzy milimetra i tutaj mamy, złapiemy ostrość, na arancie tej monety jest charakterystyczna inskrypcja, napis. No nie podejmuję się przeczytania tego napisu w języku niemieckim. Tak to wygląda. Jak widzicie, moneta no, w słabym stanie. Takich monet naprawdę znajdziecie mnóstwo, czy to w sklepach numizmatycznych, na portalach aukcyjnych, na giełdach staroci. Bardzo popularna, bardzo często sprzedawana, tak jak zresztą te pozostałe, które tutaj są w pakietach, właśnie z myślą o tym, że jest to moneta bardziej inwestycyjna niż kolekcjonerska. Dobra, czyli to jest kościół garnizonowy. Przejdźmy do monet z wizerunkiem e, ówczesnego prezydenta Republiki Weimarskiej i e, następnie trzeciej Rzeszy, czyli Paula von Hindenburga, który był tym prezydentem właśnie w latach tysiąc dziewięćset dwadzieścia pięć do trzydzieści cztery. I tutaj pośmiertnie wybito monety z jego wizerunkiem. I tu mamy monety dwumarkowe i pięciomarkowe. Natomiast zacznijmy od tych monet pięciomarkowych. Jak już zacząłem tutaj od kościoła garnizonowego, to przejdźmy teraz do pięciomarkówek z Paulem von Hindenburgiem. I tutaj mamy, te monety były bite w latach trzydzieści, zaraz, w latach, w latach trzydzieści pięć do trzydzieści dziewięć, przy czym w latach trzydzieści pięć i trzydzieści sześć była jeszcze starsza wersja, zaraz ją tu znajdziemy, która tu jest trzydziesty szósty, tak, tu jest trzydziesty szósty. Była jeszcze starsza wersja orła, taka sama jak na tutaj na tej monecie z kościołem garnizonowym. Natomiast w trzydziestym szóstym roku wprowadzono już nową wersję, wersję ze swastyką. No wiadomo, tutaj wizerunek na tej monecie może się, no, powinien się jednoznacznie źle e, kojarzyć, natomiast no, Umówmy się, że najważniejsza jest zawartość srebra w tej monecie. I podobnie jak kościół garnizonowy, monety te wybijane w bardzo dużych nakładach, bardzo popularne, mnóstwo tego można znaleźć gdzieś u nas na giełdach czy na portalach. Podobnie jak kościół, tak samo na rancie mamy inskrypcję ostrość. Tak, nie tak łatwo złapać ostrość na... O, dobra, udało się. Tutaj mamy inskrypcję na rancie tej monety. Ładnie to wygląda. Dobra, czyli to jest moneta pięciomarkowa i podobnie jak kościół garnizonowy trzynaście osiemdziesiąt osiem, próba dziewięćset, średnica dwadzieścia dziewięć, grubość dwa trzy, czyli te same parametry. I te monety w większości przypadków ceny tych monet wahają się w granicach między trzydzieści a czterdzieści złotych. Przynajmniej tak ja je kupowałem. Co biorąc pod uwagę dzisiejsze ceny, jeżeli chodzi o spot srebra, o kurs dolara, no to daje nam mniej więcej zawartość srebra w tej monecie na poziomie około dwudziestu siedmiu złotych, czyli przeliczając premium na tej monecie jest to trzydzieści pięć, w okolicach trzydziestu pięciu do czterdziestu procent. Kupując, miałem, powiem szczerze, takie, dwie takie monety kupione w styczniu tego roku, gdzie srebro, jeżeli chodzi o monety bulionowe, te, te premium na tym srebrze było w granicach dwudziestu procent. Wtedy premium na tych monetach również wynosiło w okolicach trzydziestu pięciu do czterdziestu procent, więc wydaje mi się, że w tej chwili jest to ciekawa alternatywa właśnie dla monet bulionowych. Dobrze. Tutaj u góry widzicie dwie monety mniejsze, wizerunek ten sam, awers również podobny, czyli mamy swastykę, nie ma w przypadku dwumarkówek wersji z tym starszym typem orła, mamy tylko i wyłącznie orła ze swastyką. Monety dwumarkowe moim zdaniem są mniej atrakcyjne, jeżeli chodzi o zakup tych monet właśnie ze względu na zawartość srebra, ponieważ są to monety z niższą próbą. Tutaj mamy próbę sześćset dwadzieścia pięć, waga tej monety to jest osiem gram, średnica, niech zerknę do ściągi, średnica to jest dwadzieścia pięć milimetrów i grubość dwa milimetry. Natomiast no, ze względu na tą słabszą próbę, no myślę, że bardziej warto zainteresować się właśnie tymi monetami pięciomarkowymi. Dobrze. Jeszcze tutaj raz postawię tą złotóweczkę, żeby mniej więcej widzieć rozmiar, czyli ta dwumarkówka jest troszeczkę większa niż współczesna moneta o nominale jeden złoty.
To pokazywałem. Dobrze, słuchajcie, to jest, tak jak powiedziałem, dla mnie w tej chwili taka pewnego rodzaju odskocznia od monet typowo bulionowych. Zainteresowałem się właśnie tymi monetami. A w przyszłym materiale pokażę Wam jeszcze coś innego, czyli monety jeszcze starsze, monety właśnie z okresu Cesarstwa Niemieckiego. To na dzisiaj jest wszystko, co chciałem Wam pokazać. Zapraszam Was serdecznie do subskrybowania kanału i zapraszam Was na serwer Discorda, o którym już tutaj wcześniej wspominałem. Dzięki, cześć.